I co ja mam kurwa powiedzieć? Dramat. Korzystając z tego, że weekend w Kielcach było coś, co się nazywa Budzenie Sienkiewki, stwierdziliśmy, że w niedzielę przejdziemy się właśnie do miasta, do centrum, na tą tytułową Sienkiewkę. No, natomiast ja sobie przeziębiłem zatoki. Na mojej cudownej, wspaniałej siłowni był jakiś problem z nawiewem. Na jednej części było turbo mega gorąco, a na drugiej turbo mega zimno. A część ćwiczeń wykonuję tu, a część ćwiczeń wykonuję tu. Więc przechodząc, zaziębiłem sobie zatoki. Smarkam przeokrutnie, boli mnie tego głowa, a za 2 dni idę kończyć tatuaż. Więc cieszy mnie to niezmiernie, że tak się wspaniale bawimy. Całkiem sprytna zabaweczka dla kogoś, kto nie latał wcześniej dronami. Mega frajda. Wow, adrenalinka, mega super petarda. Fajnie się lata.
Zapraszamy do reklamy.
Lubisz gry? Komputerowe, na PlayStation, Xboxa czy Nintendo Switch? Ale te gry są drogie. Jest lepszy sposób. Odwiedź Instant Gaming, kupuj taniej i jednocześnie wspieraj swój ulubiony podcast. Link znajdziesz w opisie. Tanie gry, większa radość, większe wsparcie podcastu.
I po reklamie.
Udało się. Zrobione. No to na razie to tak średnio widać. Niech się ładnie wygoi. Na razie jest opuchnięta i czerwona. Natomiast dzisiaj bez większych rewelacji. Było normalnie. Bez większego problemu, leżałem, było dziarana. Nie bolało, nie nic. Oczywiście stresa miałem przed, że znowu się wytegocę. Natomiast problem jest taki, że jest strasznie gorąco i część opatrunku mi spłynęła, ale już kontaktowałem się z tatuatorką i mam z tym nic nie robić. Jak będę wychodził z domu, to żebym sobie tylko zawinął folią. Będzie git. Co? I przeszły mi zatoki, udało się. Już jest nieźle. Jeszcze trochę jest tak minimalnie, minimalnie, ale jest. Natomiast jest to tyle problematyczne, że zaczął się sezon targowy i jest masa tych konferencji teraz związanych z tym nie E3, czyli czymś, co się kiedyś nazywało E3, teraz się nazywa Summer Game Fest. I był pokaz PlayStation, zaraz jest główna ceremonia, potem jest Xbox, Ubisoft, PC Gaming Show, dużo różnych rzeczy i z tych rzeczy robimy live w czerwcu, gdzie oglądamy tę konferencję, komentujemy na żywo i to jest trochę problematyczne, jak się mówi nosowo i się ma zatkany nos. No, ale ogólnie spoko. Mega się jaram tym tatuażem. Bardzo mi się ten wzór podoba. Jeszcze żeśmy grzybka z Mario wcisnęli tak w miejsce. Było trochę miejsca, stwierdziliśmy, że tam będzie pasował idealnie. Jestem mega podjarany. Z cyklu chory Darek nie za bardzo może chodzić na siłownię i robić rzeczy, to robi rzeczy w domu. I skończyłem w końcu tą półkę.
Zachęcamy do zostawienia lajka, serduszka, followka i dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka.